Hej, najlepszą motywacją do działania zawsze jest przykład kogoś innego. Dowód na to, że można osiągnąć sukces. Jeżeli komuś udało się to zrobić, to czemu mi miałoby się nie udać? To jest takie zawsze pokrzepiające, motywujące, pomaga w tym, żeby przejść do przodu i żeby czuć taką chęć do działania. Przynajmniej ja tak zawsze mam i tak to czuję. Dlatego dzisiaj właśnie przychodzę z taką dawką motywacji. Pokażę Wam dzisiaj wywiad z Mateuszem, kursantem domowego systemu sprzedaży. Z Mateuszem wywiad na tym kanale już był, także podlinkuję go, będziecie mogli sobie obejrzeć. Natomiast dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak wygląda jego sprzedaż po roku, od kiedy zaczynał, jak to się u niego rozwinęło i na jakie problemy napotyka, jak to wygląda już po roku sprzedaży, kiedy już rozwinął się całkiem, całkiem nieźle, ale to dowiecie się szczegółów już od niego, tak więc zapraszam serdecznie do oglądania. Cześć Mateusz, witam Cię serdecznie ponownie na moim kanale.
Cześć.
Dla osób, które jeszcze nie znają Mateusza, być może nie oglądały poprzedniego filmu, Mateusz jest kursantem domowego systemu sprzedaży i już mieliśmy z nim jeden wywiad na naszym kanale. Wielkie gratulacje, Mateusz, z powodu twoich osiągnięć jak dotąd. I chciałbym się Ciebie prosić o to, żebyś opowiedział dla osób, które być może właśnie Cię nie znają, nie oglądały poprzedniego naszego wywiadu, żebyś powiedział parę słów o sobie, jak zaczęła się ta Twoja przygoda, kiedy i jak doszedłeś do tego miejsca, w którym jesteś dzisiaj.
Cześć wszystkim raz jeszcze. No to tak, przede wszystkim na wstępie chciałbym zaznaczyć, że też nie chcę się tutaj jakoś przechwalać zbytnio na ten moment, jeszcze nie uważam, że jakiś ogromny sukces osiągnąłem. Myślę, że dzięki ciężkiej pracy, no i masy poświęconego czasu przed komputerem tak naprawdę jestem tutaj, gdzie jestem i mogę się utrzymywać z tego, co robię. Moja historia, tak jak wspominałem tam bardziej szczegółowo w poprzednim filmie, zaczęła się w pierwszej mojej pracy na etacie, gdzie byłem zatrudniony jako pracownik działu obsługi klienta na Allegro, po prostu u jednego z większych sprzedawców. No i po około półtorarocznym stażu pracy zdecydowałem, że mam podstawy do tego, żeby móc zacząć działać samemu w tym biznesie.
No tak i tak też podjąłeś wtedy decyzję i odszedłeś z etatu
Tak, tak.
już tam, to było około sierpień, wrzesień zeszłego roku, tak? 2022.
Tak, no już rocznica jest za mną, także już ponad rok działam.
Okej, słuchaj, bo właśnie w poprzednim wywiadzie skupiliśmy się na tym, żeby rozmawialiśmy o Twoim starcie w dropshippingu. Czy na dzień dzisiejszy, bo wiem, że dzisiaj dużą część Twojej sprzedaży to jest sprzedaż z własnego magazynu.
Mhm.
Czy na dzień dzisiejszy uważasz, że dropshipping był dobrym pomysłem na to, żeby rozpocząć tą swoją przygodę?
Oczywiście uważam, że od początku, jeśli nie mamy konkretnego planu, jaki asortyment chcemy sprzedawać, dropshipping to jest świetna droga do tego, żeby poznać, czym tak naprawdę chcemy handlować w swoim sklepie. Co najlepiej sprawdza się bez utopienia mnóstwa pieniędzy na start, co odstrasza wielu ludzi przed rozpoczęciem tego właśnie biznesu.
No dokładnie, dokładnie. A powiedz mi, bo również w poprzednim wywiadzie rozmawialiśmy o Twoich planach na przyszłość.
<clears throat>
Jeszcze wtedy być może właśnie no nie wiedziałeś, nie byłeś pewny dokładnie, jak to się rozwinie. Czy możesz podzielić się właśnie tą historią, na ile udało Ci się osiągnąć te plany?
To znaczy to, co sobie.
Może się już te plany jakoś zmieniły, jakoś, wiesz, rozwinęły, gdzieś patrzysz na pewno dalej w przód.
Mhm. To, co sobie tam założyłem w poprzednim filmiku na bieżący rok, w miarę osiągnąłem. Takim najważniejszym celem już jest ten właśnie dosyć mocno rozwinięty magazyn własny, skąd wysyłam paczki, też pakuję sam. No i też przeniosłem działalność swoją do innego budynku w tej chwili. Mam wiele pustej przestrzeni tutaj do zatowarowania. Nie ogranicza mnie tylko swój własny pokój, ewentualnie jakieś tam poddasze. Jeśli chodzi o plany na przyszłość, no to chciałbym od następnego roku już zacząć samemu, no, za pośrednictwem różnych firm, które się tym zajmują, importować towar z Chin, na początku palety, w przyszłości może kontenery. No i też chciałbym zatrudnić jakiegoś po prostu magazyniera, bo nie ukrywam, że czasami jest ciężko wyrobić się z tym wszystkim, a mam tylko dwie ręce, a doba ma 24 godziny, także tak to będzie wyglądać.
No dokładnie. A jakbyś mógł przy okazji, bo jak już jakby zahaczyliśmy o ten temat, mniej więcej średnio dziennie zamówień? Ile musisz pakować?
Dziennie zamówień w miesiącu jest około 2000, więc trzeba to mniej więcej podzielić, tak. No myślę, że nie, no 100 maksymalnie, gdzieś tam między 50 a 100 zamówień dziennie jest około. To jest różne.
Bo wiadomo, że w weekend dużo też wpada właśnie w niedzielę i jak to robisz?
Mhm.
W niedzielę też pakujesz, czy odpuszczasz sobie i przychodzisz w poniedziałek?
Tak, to jest dosyć niezdrowe, co robię, ale u mnie jest praca 7 dni w tygodniu, sobie wolę rozłożyć to po prostu, żeby później w poniedziałek nie mieć tak dużo do pakowania, bo w weekend naprawdę jest dużo paczek, więc na spokojnie sobie gdzieś tam wieczorem popakuję, coś tam w sobotę, coś w poniedziałek i się to rozkłada w miarę.
Tak.
Rozumiem, no właśnie, tak zastanawiałem się właśnie, jak to ogarniasz, bo jednak gdybyś odłożył sobie sobotę i niedzielę, to w poniedziałek byłoby to go, no, nie do przerobienia.
Samemu nie ma szans, żebym to spakował po prostu na czas.
Dokładnie. Mhm. No właśnie, zahaczyliśmy o ten własny magazyn. I jak możesz, jeśli możesz powiedzieć, jakie korzyści przyniosła Ci ta zmiana, no bo teraz może najpierw jaką mniej więcej, jakbyś miał podzielić jakąś swoją sprzedaż dropshipping i własny magazyn, jaka tu jest proporcja i jeżeli sprzedaż z własnego magazynu jest większa, czy tam liczba zamówień powiedzmy jest większa, to jaką korzyść ta zmiana Ci przyniosła? No, co jest na plus?
Mhm. To znaczy tak, asortyment rozdzieliłem sobie mniej więcej tak 60% własny magazyn, 40% dropshipping. Zrezygnowałem z takich tanich produktów, gdzie jest ta marża parę złotych dosłownie, więc nie mam czasu, żeby się za bardzo tym zajmować, więc takie tańsze rzeczy mam u siebie na stanie i to wysyłam na bieżąco, natomiast w dropshippingu głównie sprzedaję takie już droższe produkty, gdzie mogę faktycznie zarobić te parę dziesiąt złotych od zamówienia.
Mhm.
No i no nie ukrywam, że to podzielenie no, pozwoliło mi przede wszystkim no, większe dochody uzyskiwać.
Mhm.
Kupuję coś hurtowo, sprzedaję w detalu. Wiadomo, że większą marżę mogę na to nałożyć, więc takie głównie są korzyści.
No dokładnie, dokładnie. No oczywiście, to tak jakby ta najważniejsza korzyść. A z kolei to, że jakby przesiałeś te tanie produkty w dropshippingu, zostawiłeś tylko te droższe, to jednak też zaoszczędziłeś wiele czasu, no i wiele, wiele też dużo, dużo takiej pracy niepotrzebnej, prawda?
Tak, tak. Zdecydowanie najwięcej pracy było właśnie przy tych najtańszych zamówieniach, bo było ich sporo, a trzeba było każde pojedynczo po prostu składać w hurtowni, więc no, nie ukrywam, że dużo czasu zaoszczędziłem.
Mhm. Mhm. Jasne, oczywiście. I też tutaj, jeżeli mogę słówko od siebie, to też tak uważam, że to jest najlepszy pomysł na dropshipping właśnie i to co robisz, to dokładnie według mnie to, co jest najlepszym, jakby najlepszą drogą, jeśli chodzi o dropshipping i później kolejne kroki.
Mhm.
Wiem o tym, że twój ostatni obrót, no bo wrzucałeś swój wynik na grupę, to było ponad 240 tysięcy złotych w sprzedaży w jeden miesiąc. Zdradź nam, jak udało Ci się osiągnąć ten sukces. Czy mógłbyś się podzielić jakimiś takimi strategiami, krokami, które przyczyniły się do tego, że osiągasz takie naprawdę, naprawdę świetne wyniki?
Mhm. No to myślę, że kluczowy do tego wyniku był po prostu dobór odpowiedniego asortymentu na sklepie.
Mhm.
Udało mi się ten wynik osiągnąć bodajże w lato niedawno. Sprzedawałem po prostu takie ciekawe nowości.
do domu i ogrodu. No i pozwoliło mi to osiągnąć dosyć spory obrót jak na wakacje, które teoretycznie są według wielu sprzedawców takim okresem nie najlepszym do sprzedaży.
No dokładnie. W poprzednim naszym filmie rozmawialiśmy o trudnościach, na jakie natrafiłeś na początku. Wiadomo, że każda osoba, która zaczyna, jest tych trudności, jakichś problemów, no piętrzą się. Czy dzisiaj z perspektywy swojego obecnego no już sukcesu, jakby nie patrzeć, nadal napotykasz na podobne wyzwania, być może na inne problemy? Może mógłbyś parę słów na ten temat powiedzieć?
Mhm. To znaczy, no jestem już o wiele bardziej obyty z Allegro, klientami, obsługą. Po roku działalności są już pewne takie rutyny, także jeśli chodzi o jakieś wiedzę czy kłopoty z obsługą jakichś programów, to raczej się to nie pojawia.
No tak, dokładnie.
No natomiast teraz największym problemem są klienci, którzy po prostu, tych zamówień jest więcej, nie każdy zawsze jest zadowolony z otrzymanego produktu, coś może dostrzec uszkodzone. No i najbardziej takie denerwujące, irytujące jest, jak ktoś po prostu bez żadnej próby kontaktu od razu negatywną opinię po prostu wstawia, a nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo kluczowe, bo jak na ten moment przez rok udało mi się utrzymać 100% zadowolenia kupujących, więc o to nadal walczę.
Tak. Tak. No to tak. No to faktycznie. A może przy okazji, jak jesteśmy przy zadowoleniu kupujących, czy na przykład zdarzają Ci się negatywne komentarze i później jakoś starasz się je usuwać, czy właśnie starasz się to jakoś zapobiegać temu może od razu, zanim to nastąpi?
Mhm. To znaczy tak, ciężko jest to uniknąć, ponieważ problemy są przeróżne, czasami w ogóle nie z mojej winy. Jeśli już się pojawi jakaś negatywna opinia, to staram się zawsze po prostu od razu dzwonić do tej osoby.
No tak.
No i jak dotąd zawsze praktycznie udaje mi się dogadywać z tą osobą. Nie mam na ten moment ani jednej negatywnej opinii na sklepie, więc tak to wygląda.
No. To super, super, to tym bardziej gratulacje. Czyli twoim patentem na to jest po prostu kontakt z klientem bezpośrednio od razu.
Tym bardziej, że mamy jakieś tam doświadczenie półtora roku na etacie.
Aha.
Pracowałem dokładnie w obsłudze klienta, usuwałem negatywne komentarze, także mniej więcej wiem, jak klienta podejść, żeby po prostu tę opinię usunąć.
No tak. Czyli można powiedzieć, że wykorzystałeś to w pełni, akurat tą swoją.
Zdecydowanie to się przydało.
Tak, dokładnie. No dobrze. Tak jak już wspomnieliśmy, wiemy, że teraz no, twoje obroty są znaczące i dużą część z tego to jest wysyłka z własnego magazynu, ponad 200 tysięcy miesięcznie i robisz to wszystko sam, więc to jest naprawdę godne podziwu według mnie. I powiedziałeś już też mniej więcej, jaka to jest ilość zamówień. No właśnie, jak tym zarządzasz, tak? Jak zarządzasz tym pakowaniem paczek, obsługą tych wszystkich zamówień, ogólnie tak tym wszystkim towarem, jak kupujesz ten towar, tak? Jak do tego wszystkiego podchodzisz, jakbyś mógł powiedzieć kilka słów na ten temat?
No, tak jak wspominałem, teraz jest w okolicy 2000 zamówień miesięcznie. Pewne procesy, takie jak na przykład autoresponder do odpowiedzi na Allegro, których pojawia się już coraz więcej, musiałem sobie ustawić, żeby mieć więcej troszeczkę czasu i żeby ta jakość sprzedaży nie spadała.
Mhm. Tak. Z jakiego korzystasz, jakbyś mógł powiedzieć?
To był chyba niezbędnik sprzedawcy bodajże, coś tego typu, tak się nazywa chyba.
Aha. Okej. I polecasz?
Jeszcze raz?
I polecasz? Jest to okej, dobry autoresponder?
Tak, jak najbardziej. Cały czas z niego korzystam już od roku i przedłużyłem właśnie niedawno, więc jestem zadowolony.
Mhm. Okej.
Tam z tego co wiem, można też sobie do dyskusji wykupić, ale akurat na dyskusjach nie mam. No i głównie co sobie tak po prostu, żeby jakoś mniej więcej zaoszczędzić czasu, to rozdzieliłem sobie asortyment mniej więcej na kilka kont.
Mhm.
Asortyment, który mam u siebie na stanie, mam na jednym koncie, dropshipping staram się mieć na drugim, tym głównym koncie.
Mhm. Okej. Mhm.
No i po prostu pozwala mi to, że po prostu rozdzielić, na przykład ustawiam sobie czas dostawy, wysyłki tego samego dnia zamówień i to naprawdę przyciąga wielu klientów i nie muszę się martwić, że któraś z hurtowni na przykład opóźni mi wysyłkę i przez to zniknie mi ten status, na przykład zakup do 13 wysyłka tego samego dnia.
Mhm. Tak. No tak, tak, tak. To bardzo istotne. To dopiero można na własnym towarze ustawić, prawda?
Także myślę, że to jest dosyć kluczowe, także jeśli ktoś by się zastanawiał nad asortymentem własnym, no to radziłbym po prostu rozdzielić to na dwa konta, żeby się to po prostu nie gryzło, bo różnie jest z hurtowniami.
Mhm. No dokładnie, dokładnie. A z kurierami też już się tak po prostu dogadałeś, że przyjeżdżają do ciebie w późniejszych godzinach popołudniowych po odbiory, tak?
Tak, mam podpisane umowy tam z InPost, DPD, też tutaj zaprzyjaźnieni kurierzy wiedzą, że do mnie im później, tym lepiej, bo więcej zamówień jestem w stanie wysłać, także nie ma problemu.
Mhm. Okej. Według mnie, tak mi się wydaje, że twoja historia może być taką inspiracją dla wielu osób i dla osób, które po prostu myślą o rozpoczęciu takiego biznesu, no bo wiadomo, że do takich osób kierujemy ten nasz dzisiejszy wywiad, więc jaką radę miałbyś dla takich osób, które właśnie chcą również rozpocząć swoją przygodę i osiągnąć swój sukces?
Mhm.
Czy według Ciebie jest to możliwe generalnie dla każdego?
No,
Jak Ty to widzisz? Tak?
przede wszystkim radziłbym naprawdę dobrze zastanowić się, czy chcemy się temu poświęcić tak w 100%, ponieważ biznes ten, jak każdy inny, wymaga naprawdę mnóstwa poświęconego czasu i też wielu porażek, odporności na stres.
Mhm. Mhm.
Uważam, że sprzedaż na Allegro to nie jest sprint, tylko maraton.
Mhm.
No i jeśli chcemy być gotowi na to, nie ma się nad czym zastanawiać. Myślę, że najlepszym krokiem będzie właśnie zakup kursu od Mateusza. Tam, gdzie macie najważniejszą wiedzę, tak naprawdę w pigułce.
i możecie zacząć działać, także ja bym się nie zastanawiał i po prostu zdecydowanie inwestował w tego typu kurs, który pozwoli zaoszczędzić wiele czasu.
Mhm. Okej, dzięki wielkie za miłe słowa. No właśnie chciałem zapytać, czy na dzień dzisiejszy byś również jakby podejmował decyzję jak gdybyś chciał zaczynać na dzień dzisiejszy, czy byś podejmował decyzję o zakupie kursu? No ale to już w zasadzie powiedziałeś.
Mhm.
Widząc jak...
Przede wszystkim jeszcze, że się wtrącę, zakup kursu przede wszystkim właśnie popchnął mnie do działania, żeby właśnie wystartować.
Mhm.
W internecie wiedza na ten temat no jest dosyć trudna do znalezienia, ponieważ nie wiedząc nic o tym biznesie, tak jak ja na przykład na początku, nawet przeciętna osoba nie wie, co wpisywać w Google, żeby się po prostu dowiedzieć coś więcej na ten temat.
Okej. Mhm. Mhm.
A twój kurs, tak jak wspominałem, zawiera taką podstawową wiedzę w jednym, dzięki czemu oszczędzamy mnóstwo czasu, no i nie zniechęcamy się po drodze.
No tak. Mhm. Mhm. Okej, jasne. Super, super. Widząc z tego, co mówisz i jak się rozwinąłeś i jak przebiega twoja tutaj historia z tym biznesem, według mnie no widać jasno, że jest to taki rozwój dosyć gwałtowny, bym nawet powiedział, i jak najbardziej taki pozytywny, w pozytywnym sensie. I właśnie widząc, jak wiele osiągnąłeś już w ciągu tego roku, jakie masz jakby kolejne cele na horyzoncie? Jakby, czy możesz zdradzić, jakie masz plany na najbliższe miesiące, czy być może nawet lata?
Mhm. Tak jak wspominałem na początku, przede wszystkim chciałbym się skupić już powoli na imporcie z Chin po prostu, nie poprzez hurtownie polskie, które sobie no, narzucają jakąś tam marżę, tylko po prostu gdzieś tam przez firmę, która się tym zajmuje.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
No i chciałbym zatrudnić powiększyć po prostu zespół, zatrudnić dwóch magazynierów na początek na przykład, żeby po prostu odciążyli mnie i żebym się skupił głównie po prostu na zarządzaniu tym.
Mhm. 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 Rozumiem. A tak na dzień dzisiejszy ile godzin dziennie spędzasz na tym biznesie ogólnie?
Mhm. Jest to mega różne, zależne od dnia, tygodnia. Potrafię czasami przesiedzieć 12 godzin, czasami jest to 6 godzin, ale też wygodne i fajne jest to, że po prostu w ciągu dnia, na przykład jak coś mi wyskoczy, mogę sobie śmiało wyjść, czy coś załatwić, no i wrócić.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
No, myślę, że uśredniając tak około 10 godzin dziennie.
Mhm, mhm.
Wiadomo, że to nie jest stricte też taka praca non-stop, tak jakby mam zlecone zadanie, muszę coś wykonać, tylko sam sobie jakby muszę decydować o tym, co chcę zrobić danego dnia, więc tak uśredniając mniej więcej 10 godzin poświęcam czasu.
Tak, tak. Mhm. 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 A i to jest czas spędzony teraz tam u Ciebie w tym nowym biurze, poza domem, czy jakoś to rozdzielasz, pracujesz trochę w domu może?
Mhm. To znaczy około 8 godzin spędzam tutaj właśnie w biurze, natomiast 2 godziny Po prostu drukuję na przykład etykietę na dzień następny wieczorem siadam po prostu sobie do zamówień około 22 już po pracy i żeby następnego dnia od rana móc spakować, to po prostu sobie wszystko ogarniam, mniej więcej to 2 godzinki dochodzi.
Mhm. W ten sposób. Aha, czyli to już robisz w domu.
Tak.
W ten sposób. No dobrze. Według mnie twoja historia przeszła niesamowitą taką ewolucję od momentu naszego pierwszego wywiadu, no niewątpliwie. I powiedz jeszcze na koniec, czy dałbyś jakąś lekcję, być może jakąś myśl, którą chciałbyś się podzielić z naszymi tutaj oglądającymi, którzy właśnie myślą o rozpoczęciu tego biznesu.
Mhm. Myślę, że no nie jestem zbytnio nikim kompetentny, żeby udzielać komuś lekcji. Cały czas też się uczę tego biznesu, ale najważniejszy krok jest, jeśli zaryzykujecie, spróbujecie swoich zmagań w sprzedaży. Na początku w dropshippingu bym polecał później rozwinąć to sukcesywnie po prostu o własny magazyn, kiedy już pojawi się ta prowizja na Allegro.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i myślę, że nie będziecie zawiedzeni. Mniej więcej moja historia pokazuje, że jeśli się chce, to się da.
Mhm. Mhm. No wiesz, mówisz, że nie jesteś osobą kompetentną, jednak wiesz, może być tak, że za rok to już będziesz za daleko dla osób, które dopiero zaczynają i wiesz, już <laughs> też tak może być, że
Mhm. Życzyłbym tego sobie.
jak najbardziej, ja też Ci tego życzę i wiesz, czasem jest tak, że osoby, które zaczynają, nie potrzebują koniecznie, wiesz, pomocy od osoby, która jest nie wiadomo na jakim etapie, tylko gdzieś tam troszeczkę dalej.
Mhm.
I to jest już może być bardzo pomocne, a później można szukać, wiadomo, pomocy gdzieś jeszcze u innych osób.
Oczywiście.
Okej, Mateusz, w takim razie może jeszcze chciałbyś coś dodać od siebie, może na przykład może jeszcze chciałbyś powiedzieć, bo wydaje mi się, że to jest też bardzo kluczowa umiejętność, a ty wydaje mi się ją całkiem nieźle opanowałeś. Jak szukasz towarów, jak wybierasz te produkty? Myślę, że powinniśmy już wcześniej napomknąć na ten temat, bo to jest bardzo ważna rzecz, no ale powiedzmy, że ważne, że w ogóle o to zahaczymy. Powiedz kilka słów na ten temat, jeśli możesz.
To znaczy, ja sobie wybrałem taki sposób, że po prostu mam jakby upatrzonych kilku większych sprzedawców na Allegro, którzy mają podobny asortyment do mnie.
Mhm.
Wiem mniej więcej, z jakich hurtowni się zaopatrują lub skąd brać podobne produkty, także sugeruję się też takimi większymi graczami, mniej więcej podobne rzeczy ściągam do siebie.
Mhm. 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 Mhm.
Wiele hurtowni ma swoje sklepy na Allegro, także to nie jest problem, żeby po prostu znaleźć ten sam produkt gdzieś tam w internecie.
No to
Fajna jest też strona CHH, jakby ktoś nie znał, do zamówień hurtowych.
Mhm.
Tam jest wielu sprzedawców, wiele towarów.
Mhm.
Wysyłamy takie zapytanie po prostu.
Mhm.
Oczekujemy na proformę i tam też można wiele, wiele fajnych rzeczy dorwać w super cenach.
Mhm. Super, super.
No właśnie, czyli masz jakiś tam swój sposób na to i fajnie, fajnie, że jeszcze się udało nam tutaj to od Ciebie jakby się tego dowiedzieć. W takim razie, Mateusz, no nie pozostaje nic innego jak podziękować Ci, wielkie dzięki za to, że chciałeś tutaj jeszcze spotkać się ze mną, powiedzieć kilka słów, zmotywować i tak zachęcić osoby do działania, te, które są zainteresowane.
Mhm.
No i jedyne, co mogę Ci życzyć, to spełnienia Twoich tutaj planów i celów na kolejny rok i być może już zrobimy z tego naszą taką małą <laughs> tradycję, spotkamy się za rok i powiesz kilka, tak, dokładnie, powiesz kilka słów, jak to będzie wtedy wyglądać u Ciebie, także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki.
Tak, coroczną tradycję. Dziękuję bardzo.
Okej, tak więc tak jak widzieliście, Mateusz chwyta byka za rogi, nie ogląda się za siebie, prze do przodu i tak naprawdę no, życzymy mu, ja mu z całego serca życzę, żeby faktycznie za ten rok, jak zrobimy mu być może kolejny wywiad, to żeby powiedział jeszcze bardziej super spektakularne jakieś historie ze swojego doświadczenia. Natomiast nie chodzi też o to, żeby tylko podglądać innych i w jakiś sposób się tylko karmić jakąś wiedzą, jakąś super fajnymi informacjami, tylko żeby też samemu jakieś tam swoje kroki poczynić, podjąć tą decyzję, jeżeli oczywiście myślimy, tak jak Mateusz zresztą powiedział, jeżeli czujesz, że jesteś zdecydowany, że chcesz w ten sposób działać, że tym się chcesz zajmować, bo tak jak mówił Mateusz, no może to być, z czasem może się to stać, jeżeli już chcemy się tylko z tego utrzymywać, no to parę ładnych godzin w ciągu dnia trzeba będzie na to poświęcić. Tak czy inaczej, jeżeli chcesz, myślisz o tym, żeby rozpocząć tą przygodę, to zapraszam serdecznie do kursu Domowy System Sprzedaży. Pomogę Ci rozpocząć swoją przygodę w dropshippingu, a jak to się u Ciebie rozwinie, no to już czas pokaże. Tak więc w tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie, no i widzimy się w następnym. Cześć!